Panie mój, przychodzę dziś, serce me skruszone przyjm. Skłaniam się przed świętym tronem Twym. Wznoszę ręce moje wzwyż, miłość mą wyznaję Ci. Uwielbiam Ciebie w duchu, uwielbiam w prawdzie Cię. Życie me oddaję Tobie, uświęć je. Panie mój, przychodzę dziś, serce me skruszone przyjm. Skłaniam się przed świętym tronem Twym. Wznoszę ręce moje wzwyż, miłość mą wyznaję Ci. Uwielbiam Ciebie w duchu, uwielbiam w prawdzie Cię. Życie me oddaję Tobie, uświęć je.
Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic, nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Pozwól kochać Cię,
Odpocznij
miłość Ciebie.
się Nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie.
Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Możesz teraz postać, jeśli chcesz, możesz wyciągnąć ręce do Pana Jezusa. Ale jak chcesz, to możesz sobie uklęknąć, możesz sobie siedzieć, ale najważniejsze jest to, żeby skupić się na Nim, na tym, który przychodzi w Eucharystii, aby Ciebie nakarmić swoją krwią i swoim ciałem, na Jezusie Chrystusie. Ważne jest to, abyś oddał cześć Bogu Ojcu, bo możemy to uczynić dzięki Jezusowi Chrystusowi i aby otwierać na Ducha Świętego, bo to w Nim wszystko się dokonuje. Co piękne, co wspaniałe. A ta postawa stojąca to jest taka postawa uwielbienia człowieka zbawionego. Człowieka, który został zbawiony przez Boga i może go uwielbiać, może go wywyższać. Ojcze, my dziękujemy Tobie za to, że dałeś nam Jezusa, bo dzięki Niemu możemy wołać do Ciebie Ojcze, Tatusiu. Dzięki Niemu możemy na nowo otwierać swoje serce na Twoją miłość, na Twoje zbawienie, na niebo, raj, który dla nas przygotowałeś. Ojcze, dziękujemy Ci za Jezusa Chrystusa i wraz z Nim w tej Eucharystii chcemy Ciebie uwielbić za dzieło stworzenia, za to, że nas tak pięknie stworzyłeś, że ten świat tak pięknie stworzyłeś, jeszcze cudownie go odkupiłeś właśnie przez Jezusa. Ojcze, Tobie chwała.
Panie, któż jak Ty, od wieków jest Twój tron, na wieki są Twe dni. Morza chwalą Cię, góry niosą pieśń, Tyś najwyższy jest. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo wielbi Cię, jedynemu Bogu chwała. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo wielbi Cię, jedynemu Bogu chwała. Panie, któż jak Ty, od wieków jest Twój tron, na wieki są Twe dni. Morza chwalą Cię, góry niosą pieśń, Tyś najwyższy jest. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo wielbi Cię, jedynemu Bogu chwała. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo wielbi Cię, jedynemu Bogu chwała.
Tak, Ojcze, oddajemy Tobie Chwały i cześć dzięki Jezusowi odważamy się tak mówić do Ciebie. Jesteś wielki, wspaniały, cudowny, potężny. Twoja miłość jest niesamowita. Twoje miłosierdzie dla nas nigdy się nie kończy. Ojcze, dziękujemy Ci za to. Uwielbiamy Cię i wywyższamy. Dzięki Jezusowi Chrystusowi łączymy się w Jego uwielbienie, które tutaj się dokonało na Eucharystii. I prosimy Cię, Panie Jezu, abyś Ty dotykał naszych serc dzisiaj podczas tego uwielbienia. Chociaż to jest tak, że na uwielbieniu kierujemy wszystkie myśli w Twoim kierunku, to jednak wiemy, że Panie, Ty też działasz i prosimy Cię, abyś dotykał naszych serc, abyś uzdrawiał, przemieniał, abyś otwierał te nasze serca na swoją łaskę. Tobie, Panie, chwała, Tobie cześć. Jezu, bądź uwielbiony, bądź Jezu wywyższony.
Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Przybądź Duchu Święty, Duchu Bożej miłości, przybądź Duchu uwielbienia, przybądź Duchu przebaczenia. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Przybądź Duchu światło nasze, przybądź Duchu źródło nasze, przybądź Duchu radości, przybądź Duchu Święty. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus.
Panie Jezu, Ty jesteś wspaniały, cudowny, potężny. Ty jesteś naszą miłością, radością, Jezu, pokojem naszym, naszym uwolnieniem, naszym uzdrowieniem, naszym bogactwem, naszą chwałą. Jezu, jesteś naszym wszystkim. Jezu, uwielbiamy Cię, Jezu, wywyższamy Cię. Prosimy Cię, Panie Jezu, przejdź w mocy Ducha Świętego po tym Kościele i dotykaj tych, których nie potrafią sobie przebaczyć, dotykaj tych, którzy są poranieni w sercu, noszą jakieś poranienia gdzieś tam spowodowane przez grzechy. Przyjdź, Panie Jezu, w mocy Ducha Świętego i dotykaj. Uzdrawiaj te nasze serca, bo Ty, Panie Jezu, przelałeś swoją krew właśnie za nas, abyśmy byli zdrowi, abyśmy dobrze patrzyli na to swoje życie, abyśmy patrzyli tak, jak Ty na nie patrzysz. Jezu, uwielbiamy Cię. Jezu, wywyższamy Cię.
Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie, Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas.
Duchu Święty, obietnico Ojca, prosimy, abyś przyszedł, abyś dotykał. W imieniu Jezusa Chrystusa dotykaj wszystkich tych, którzy są chorzy, którzy pragną tego uzdrowienia od Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty. Dotykaj osób, które mają problemy z kręgosłupami. Przyjdź, Panie, uzdrawiaj wszelkie zwyrodnienia, to wszystko, co jest słabe i chore w kręgosłupach. Niech w imieniu Jezusa Chrystusa odchodzą teraz wszelkie choroby kręgosłupa. Panie, przyjdź jak ogień do tych miejsc chorych. Panie, przyjdź jak ogień teraz z uzdrowieniem. Mocą świętego imienia Jezus związuję wszelkie duchy chorób. I tak związane odsyłam do stóp Chrystusowego krzyża. W imieniu Jezusa bądź teraz wolni od wszelkich złych duchów, zwłaszcza tych, które powodują choroby. Panie, przyjdź z wolnością do swojego ludu. Wyciągnij, Jezu, swoją prawicę nad tym ludem, nad każdym z nas z osobna, bo Ciebie, Jezu, szukamy całym sercem, Ciebie uwielbiamy, Twoje słowo wprowadzamy w życie. Ciebie, Jezu, chcemy słuchać. Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Zbawicielem, Ty jesteś Panem całego naszego życia bez reszty. Przyjdź, Panie, uwalniaj i uzdrawiaj swój lud. Pochyl się nad tymi, którzy proszą Cię, błagają o to zdrowie. Prosimy Cię też, Panie, dotykaj tych, za których się wstawiamy dzisiaj. Być może są w domu, może są daleko stąd. Dla Ciebie nie ma żadnych barier. Ty dotykasz, bo jesteś poza czasem. Panie, przyjdź. Prosimy, abyś przyszedł z nawróceniem do osób z naszych rodzin, które potrzebują nawrócenia. Duchu Święty, przyjdź i dotykaj tych osób, za które się teraz wstawiamy na tej modlitwie, za które Cię prosimy. Panie, Ty wszystko możesz. Ty nie przychodzisz po to, aby potępić. Ty przychodzisz po to, aby zbawić. To zły duch jest tym, który kradnie, niszczy, zabiera, sprowadza choroby. Ty, Panie, przychodzisz leczyć, uzdrawiać, podnosić, okazywać miłosierdzie i robisz to nieustannie. I robisz to nieustannie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do osób, które mają problemy z gardłem, które już nie mogą mówić. Przyjdź, Panie. Przyjdź, Duchu Święty, jak ogień teraz. Przyjdź do osób, które mają problemy z oczami.
Przyjdź do osób, które przeżyły zawał albo udar. Panie, odnawiaj to wszystko w naszym ciele, abyśmy dobrze wszyscy funkcjonowali tutaj, abyśmy mieli siłę Ciebie uwielbiać, głosić Ewangelię, abyśmy mogli ewangelizować. Panie, przyjdź jak ogień. Przyjdź, Duchu Święty, do osób, które mają problemy z nowotworami. W imieniu Jezusa Chrystusa niech wszelkie guzy nowotworowe wchłaniają się i wnikają, znikają. Przyjdź, Panie. Przyjdź jak ogień do osób chorych. Przyjdź z pełnią wolności, z pełnią zdrowia. Przyjdź do osób po wypadkach, Panie. Odnawiaj kości, odnawiaj to wszystko, co jest słabe w naszych ciałach, bo Ty to czynisz nieustannie. Przyjdź, Duchu Święty.
Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój
Panie, oczyszczaj nasze serca. Oczyszczaj nasze serca z tego wszystkiego, co nie od Ciebie pochodzi. Panie, prosimy, abyś nas dotykał swoją mocą, przemieniał, abyśmy też głosili Twoją Ewangelię, abyśmy nie przesłaniali Ciebie innym, abyśmy potrafili dawać Ciebie innym. Panie, proszę, abyś przyszedł jak ogień teraz, oczyszczający, abyśmy byli jak szkło przezroczyście, aby ludzie patrząc na nas widzieli Ciebie, abyśmy nie projektowali tego, co my myślimy o Tobie, co my uważamy, swojej pobożności, swoich wyobrażeń, ale czystą Ewangelię. Panie, oczyszczaj nasze serca, abyśmy nie przesłaniali sobą Ciebie. Panie, przyjdź jak ogień, przyjdź jak ogień z oczyszczeniem, z uwolnieniem, z uzdrowieniem. Panie, przyjdź, przyzywamy Ciebie.
Miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię. Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię. Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię. Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie.
Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Dobrej nocy wszystkim życzę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Godzien, o godzien jest Bóg, siedzący na tronie. Baranek wśród chwał, przyjąć wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Będziemy niezmiennie wciąż trwać w miłości i prawdzie, oddając Mu hołd, miłość, wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen.